Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w nowym filmie na przeglądzie półek w PEPCO. I tutaj ostatnio Wam pokazywałam kolekcję nową koszulek dla kobiet, dla dzieci. I jeszcze dzisiaj zauważyłam w innym sklepie, że jest jeszcze dla panów też koszulka, także idealny prezent na Dzień Mężczyzny. Koszulka szara z takimi fajnymi napisami żółtymi, 15 zł cena i od S do 2XL rozmiaróweczka. Bardzo fajna, miła w dotyku koszulka. Jeżeli chodzi o dział damski, to tu jest taka koszula, nie pamiętam, czy ja Wam ją pokazywałam, także pokażę Wam w razie czego. 35 zł z kołnierzykiem. Największy rozmiar mamy 46 z tego rozmiaru, znaczy z tej bluzeczki, o. A tutaj mamy nowość, taka sukienka. Zobaczcie, ona jest taka dłuższa, odcinana w pasie, krótki rękawek, prążkowana. Tutaj ma guziczki, kołnierzyk, kosztuje 50 zł i cena 50 zł i 44 największy rozmiarek. Zobaczymy sobie jeszcze z tyłu, jak wygląda. No praktycznie nie ma tutaj nic innego niż z przodu, no oprócz kołnierzyka i guziczków. Tutaj, kochani, widzę, że Bekin, marka własna PEPCO, uzupełniła ofertę i macie na przykład taki sportowy t-shirt oddychający, szybko schnący i on jest od XS do XL i kosztuje 30 zł. Bardzo fajna tkanina, taka prążkowana i bardzo ładny kolor różowy. A tutaj już takie dresiki. Nie pamiętam też, czy Wam je pokazywałam, czy to jest coś nowego. Ciepłe w środku, wygodne, 50 zł, rozmiar w deski do 2XL. Tak jak widać, i do tego macie spodnie, także można sobie komponować zestaw. I tutaj cena jest 40 zł i od S do 2XL rozmiarówka. No i powiem Wam, kochani, prawdziwy hit. Czy Wy widzicie te pastele tutaj? No ta bluza żółta, przepiękna, przepiękny kolor, bluza kangurka, bardzo milutka w dotyku, taki delikatny napis biały na tym żółtym polu, w środku misiek. Naprawdę bardzo przyjemna, no z kapturem bluza. Przepiękna, milutka, naprawdę. Tu jest wygodna, tu macie, że możemy po prostu sobie, wiecie, kompletować, robić samemu zestawy. 50 zł, największy rozmiar 2XL od Eski.
że możemy łączyć właśnie różne te kolorki, nie musimy w jednym kolorze, wiecie, dresu brać. I na przykład tutaj też są fajne bluzy, zobaczcie, i rozpinana, i taka gładka. Przepiękny też ma kolor, taki jasno niebieski. I tutaj macie tak, ta bluza pod szyjkę kosztuje 40 zł. No i 2XL będzie największy. A tutaj jest rozpinana też z takiego kolorku. Kieszenie, właśnie już kaptur. Też jako wygodna w dotyku. Mi się oczywiście skleiła ta <laughs> metka, nie mogę rozdzielić, ale momentem uda się na pewno. Kolor przepiękny. Urzekła mnie dzisiaj ta kolekcja, także polecam Wam zajrzeć, przymierzyć sobie 50 zł i też właśnie od deski do 2XL mamy rozmiarówkę i są jeszcze, zobaczcie, różowe te bluzy, także kapitalne. Przepięknie to wszystko wygląda, bardzo ładne kolory, już takie wiosenne. A tutaj jeszcze, wiecie co, bluza, ale ta bluza tutaj ktoś ją powiesił, a to jest bluza z działu dziewczęcego, że się tak wyrażę, i to jest wodoodporna. I to jest bardziej, nie wiem, czy jako kurteczka, czy jako bluza. W każdym bądź razie kosztuje 50 zł i od 134 do 170 centymetrów taka rozmiarówka. Do tych żółtej bluzy są przepiękne dresy, znaczy spodnie dresowe, kieszonki, ściągacze. Tu akurat rozmiar M. I zaraz Wam powiem cenę. Chyba 40 zł kosztowało, ale jeszcze potwierdzimy sobie. Tak, kochani, 40 zł i od eski do 2XL również mamy rozmiarek. No są oprócz tego właśnie do tych niebieskich bluz, zobaczcie. Także nowości przepiękne, bardzo mi się ta kolekcja podoba. Również Pepco wkroczyło z nowościami odnośnie bielizny damskiej. Tutaj macie od eski do 2XL dwie pary shortów za 20 zł. Są również, tutaj będą bikini briefs, a tutaj będą chyba stringi, tongs, nie wiem jak to się wymawia, deski do XL-ki. I ta sama cena 20 zł, a do tego macie na przykład taki stanik. On ma tutaj w środku poduchy. Widać, że organiczna bawełna, 25 zł jest cena i rozmiarówki są od eski do XL-ki. I tutaj już mamy tylko ten kolor, no i jeszcze mamy taki jasno szary. Myślę, że to będzie ta sama cena, ale jeszcze sprawdzimy dla pewności.
Czy to na pewno się nam zgadza? Tak, 25 zł od S do XL. I tutaj, kochani, jeszcze fajne skarpeteczki. Aha, tu jeszcze Wam nie pokazałam kolorków, bo jest różowy i taki brudny róż i szary. Wszystkie te zestawy są właśnie takie w tych dwóch kolorach, a tutaj już skarpetki. Trzy pary, takie beżowe, bardziej żółte i różowe. I mamy je w dwóch wersjach, 35 na 38 i 39 42 i kosztują za trzy pary 12 zł. Te skarpeteczki. No i kochani, tutaj odnośnie panów też nowa kolekcja. Dwie pary shortów 25 zł i nawet do 3XL macie tutaj rozmiaróweczkę. I są jeszcze takie drugie paseczki i kolor niebieski, też bardzo ładnie wyglądają. I tutaj zobaczymy tylko, czy cena jest ta sama. Tak, 25 zł. I kochani, tutaj jeszcze zauważyłam takie dwie pary paseczków, niebiesko-czarne i granatowe z niebieskim paskiem, również 3XL największy i cenę macie tutaj 30 zł za ten zestaw. No i kolejny pomarańczowe i takie ciemno-szare grafit z pomarańczowymi akcentami, z paseczkiem u góry i też zestaw dwóch 25 zł i największy rozmiar 3XL od Eski. I jeszcze jedna dla panów, także dużo <laughs> doszło bielizny, zarówno dla pań, jak i dla panów. Tak widzicie, taki zestaw, też 25 zł i tutaj mamy do 2XL już rozmiarówkę. No i kochani, ostatnio Wam pokazywałam te kwiatuszki, te bledsze, a teraz widzę, że też w innym sklepie jestem i są te ciemniejsze, takie bardziej fuksjowe. One są w cenie 10 zł. Przy okazji zapraszam oczywiście na inne moje filmy, a tutaj mamy, kochani, jeszcze taką ozdobę za 20 zł, ozdoba wielkanocna. I kochani, tutaj Pepco wprowadziło, zobaczcie, karmę dla zwierząt. Tu mamy za 7 zł. Mi się wydaje, że to są 4 saszetki. Jest karma dla kotów. Także nowość, dzisiaj się bardzo zdziwiłam. Taka saszetka chyba 2 zł kosztuje. I tutaj macie jeszcze za 2 zł to już dla piesków. I tutaj widzicie karmę też dla piesków. Cena chyba 7-8 zł i tutaj 8 zł za takie Jakieś przysmaki i tutaj macie jeszcze kolejne, tu jakieś kąski wołowe, skóra. Także widzę, że uzupełniony, znaczy no, nowość. Dla mnie pierwszy raz widzę, żeby w Pepco były właśnie przysmaki i żywność dla zwierząt. I tutaj za 5 zł są takie jeszcze przysmaki dla kociaczków. No i kochani, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten dział. Natomiast jeszcze tutaj się zatrzymałam na chwilę na dziale sprzątania. Mamy taki mop za 10 zł. To jest kolekcja w ogóle taka ekologiczna. Tutaj zauważyłam, że też są właśnie takie siateczki za 10 zł. I również tutaj mamy, to będzie taki torebka zakupowa za 15 zł. A nie, to będą trzy torebki, przepraszam Was, trzy torebki za 15 zł na warzywa, owoce. Kupujcie w sklepie, żeby nie brać jednorazówek, także też ciekawie. I tutaj taka mata pod naczynia i ona 15 zł kosztuje. Także zwróćcie sobie uwagę też na ten dział, bo to są fajne rzeczy. I kochani, przepiękna rzecz dzisiaj, zauważyłam taki obrusik. Cena w ogóle rewelacyjna, 8 zł 40 na 150 było, albo 140, 150 chyba, tak. Także zobaczcie, wspaniała cena, a tutaj już koszyczek na jakieś tam drobiazgi za 17 zł, w bardzo ładnym kolorze piaskowym. No i przepiękne kwiatuszki. Te kwiatuszki to tulipany i tutaj widzę w gałązce mamy cztery takie, widzę, że ich jest tutaj cztery, no w tym jednym takim pałąku, że tak się wyrażę. I to są tulipanki za 8 zł i macie je w kolorze białym i takim, jaki to kolor? Taki łososiowy, ciemnołososiowy, ciemny róż, coś takiego. I kochani, jeszcze mamy te tulipanki w kolorze żółtym i w kolorze fioletowym. Także to będą te same i cena jest właśnie 8 zł za takie tulipany. Oczywiście kwiatków jest bardzo dużo w Pepco różnych. Zwróćcie sobie uwagę, są i w doniczkach, i takie właśnie do pojedyncze gdzieś tam do wazonów, do wsadzenia, także fajna Jest oferta. I dzisiaj jeszcze fajna rzecz, ciekawa, przepiękny taki wazon, nawiązujący już do właśnie stylistyki poprzednich dekoracji, 50 zł. Właśnie na dole macie jakieś tam pudełeczko i świeczki były takie i doniczki, więc teraz pora na wazon szklany. I kochani, dzisiaj jeszcze odkryłam taki fajny wazonik, kolor seledynowy i cena jest 12 zł. I tutaj mamy jeszcze obok dyfuzor, też go wcześniej nie widziałam. Zaraz sobie sprawdzimy cenę, tak wygląda, edycja limitowana. Cenę mamy 80 zł za taki dyfuzor. No i chyba tyle, jeżeli chodzi tutaj o nowości. Aha, jeszcze tutaj <laughs> jestem takie ściereczki za 10 zł znalazłam. Zobaczcie, jedna jest większa, druga mniejsza. I tutaj ta jedna jest właśnie kwiatuszki, a ta druga ma takie brzegi postrzępione, takie frędzelki. I tutaj macie jeszcze drugi rodzaj, bo jeszcze jest albo żółta właśnie ta ściereczka, albo zielona w zestawie. I kochani, dotarły przepiękne storczyki. Zobaczcie, ile tu jest gałązek. Przepiękne. W porcelanowej doniczce. Cena jest 120 zł, ale naprawdę robią wrażenie. Są ogromne. Bardzo ładnie wyglądają. Kolorów nie widziałam innych, tylko stały te dwa białe. I dla panów jeszcze ciekawa oferta, oprócz właśnie koszulek, t-shirtów z nadrukami, są po 12 zł, takie gładziutkie, żółte, oliwkowe i niebieskie. Również granat i biel. Dziękuję kochani za dzisiaj, buziaczki, trzymajcie się zdrowo, pa, pa.